Siedem lat Blogforum, mm, zmieniająca się blogosfera, poszerzające się nowe media cały czas, czyli już nie tylko blogi, ale także twórcy YouTube'owi, media społecznościowe, które przez te siedem lat się rozrosły i coraz większa siła blogosfery i większy wpływ na odbiorcę.
Jestem odpowiedzialny, czyli jestem gotów ponieść konsekwencje tego, co wydarzy się po publikacji mojego tekstu.
Odpowiedzialność w kontekście treści właściwie podstawą podstaw. Myślę o sobie jako o dziennikarzu, niezależnie od tego, gdzie tą treść pokazuję, czy ona jest w kanałach social media, czy ona jest na stronie głównej Onetu, czy, czy była w telewizji. To jest dla dziennikarza być albo nie być.
Ta odpowiedzialność jest ograniczona, bo pięćdziesiąt procent to moja praca, pięćdziesiąt procent to odbiorca, który nakłada na tekst albo na film swoje doświadczenia i swoją historię.
Jesteśmy tu blogerami, youtuberami, czaterami, twitterianami, cokolwiek, to znaczy, że tworzymy treści, tak? I te treści docierają do różnych ludzi. Niektórzy tych ludzi są po prostu głupsi od nas. Jeżeli ludzie są głupi, to czasem mogą źle odczytać naszą treść i uznać, że mm, na przykład będą żyć według y, czegoś, co my mówimy, a my to mówimy ironicznie i wtedy to prowadzi do katastrof.
Myślę cały czas o tym, że bardzo dużo ludzi ogląda to, co robię i jakoś liczy się z moim zdaniem, więc nie chcę tego wykorzystywać w żaden zły sposób.
Jeżeli to jest młodszy odbiorca, to inaczej do niego piszemy lub inaczej do niego mówimy niż do osoby starszej. Osoba starsza inaczej postrzega świat, inaczej pewne bodźce od nas odbiera.
Mamy dosyć duże, duży wpływ blogerzy, a szczególnie youtuberzy, bo oni mają trochę młodszą publikę, na to, co się dzieje, także powinni być bardzo odpowiedzialni i brać na siebie tę odpowiedzialność, może nawet wychowywania, wychowywania ludzi.
Publikujmy treści, które są wartościowe, które są komuś potrzebne i które e, mogą zmieniać świat na lepsze.
Opowiadanie historii przez dziennikarza, a nie przez marketingowca, nie wiem, czy ma wpływ na ludzi, ale na pewno staram się przynajmniej, aby te historie, które opowiadam, były historiami, które dają komuś wiedzę. A jak dajesz komuś wiedzę, no to wierzysz, że tak naprawdę możesz go uchronić przed głupstwem.
Bardzo dużo osób wciąż poszukuje dodatkowych informacji, więc wiemy, że wpływamy na ich życie, wiemy, że otwieramy im oczy i wiemy, że są w stanie za pomocą naszych artykułów w jakiś sposób podnieść zabezpieczenie swojej osoby, być może swoich bliskich i uchronić się przed takimi skrajnymi przypadkami ludzi, którzy na przykład stracili pieniądze w atakach na bankowość internetową, które opisujemy na niebezpieczniku.
Nawet robiąc głupie rzeczy, staram się, żeby gdzieś tam pod warstwą tej głupoty było coś, co ludzie mogą mm, jakby zmienić swój sposób myślenia dzięki temu.
Jeśli oglądacie sto tysięcy osób, to nawet jeśli robisz wideo Z przepisem na sernik to <laughs> trochę zmieniasz rzeczywistość. A jeśli nie boisz się poruszać trochę trudniejszych tematów, to tym lepiej, bo e, moc sprawcza e, mediów nowej generacji, czy YouTube'a, czy blogów jest ogromna.
Coolest one was a girl who moved to Canada, and um, she decided to write an article about how after watching me, she like became interested in how her identity started changing after moving to Canada um, and being from Poland. And I thought this was like really cool, and I felt, I don't know, it was like a really cool feeling.
Mam taką mam nadzieję, że im bardziej będziemy prawdziwi i wiarygodni, mniej sztuczni i wykreowani, tym łatwiej będzie nam uwierzyć, ludziom nam uwierzyć.
Zmiana świata kojarzy się z jakąś wielką rewolucją, ze zmianą taką globalną, natomiast to są wszystko takie małe, małe cegiełeczki, które dokładamy i, i rzeczywiście tak, to jest, to jest ważne i należy to robić poprzez pisanie różnych rzeczy, poprzez, poprzez podejmowanie tematów trudnych chociażby też można ten świat zmieniać.
Nastawienie, że możemy albo chcemy zmieniać świat, jest ryzykowne, bo nie wiem, czy świat lepszy według Konrada Kruczkowskiego to obiektywnie lepszy świat albo lepszy świat dla ciebie.
Ludzie często piszą, że to, co mówię do nich, jest im bliskie i że pewne rzeczy, które jakby opowiadam przed kamerą, nie tylko są dla nich bliskie, ale również utożsamiają się z nimi i czasami powodują pewną zmianę.
Ale najfajniej jest, jak pojedyncze osoby podchodzą do ciebie i mówią: hej, miałem zdanie X na dany temat, ale obejrzałem twój film, przeczytałem twój tekst i teraz myślę inaczej, bo przekonałeś mnie do czegoś. I takie drobne rzeczy są bardzo fajne i sprawiają, że mam świadomość, że, że to działa.
Ludzie w sumie często mi piszą, że moje materiały ich zainspirowały w, w różnym wymiarze. Jeśli chodzi o moje daily vlogi, to na przykład dużo ludzi e, jakoś tam zainteresowało się aktywnością fizyczną, jakoś to przypisują to mnie. Przy czym oczywiście no to, to tylko gdzieś tam rzucasz jakieś myśli na wiatr, a to, czy ludzie je przyjmą, czy nie, to jest bardziej ich kwestia.
Mamy teraz nadmiar treści wszelako poradnikowych, ludzie są spragnieni autorytetów i kogoś, kto będzie ich prowadził za rękę. Mnie to troszeczkę przeraża, że tak łatwo ulegamy temu, co jest napisane i tego nie weryfikujemy, więc ja się trochę z tego nabijam, ale z tym nabijaniem jest trochę drugie dno, nie chodzi tylko o bekę, ale właśnie o to, że jedyny mentor, który powinien dochodzić do głosu na podstawie krytyki źródeł i przemyśleń, to jesteśmy my sami po prostu, tak? Ktoś nie będzie nam mówił, czy można jeść marchewkę, w co wierzyć, gdzie iść, jak się ubierać. I bardzo smutne jest to, że tak łatwo stać się bohaterem w czyichś oczach i autorytetem.
Mądrzy ludzie, którzy normalnie nie mogliby dotrzeć do szerokiej publiki, mogą dotrzeć do tej szerokiej publiki, ale jednocześnie niezbyt mądrzy ludzie, którzy lepiej, żeby nie wyrażali swojego zdania, też mają swoją publikę, więc to jakby działa w obie strony i kwestia jest tylko taka, jak to narzędzie, jakim jest internet społecznościowy, powiedzmy, wykorzystamy.
Z jednej strony jest mi smutno, że na przykład niewielu twórców na YouTubie w Polsce porusza trudne tematy i kontrowersyjne tematy i dużo ludzi boi się mówić na to, co myśli, ale z drugiej strony, jeśli patrzę na to, co dużo ludzi ma do powiedzenia, to się nawet cieszę czasem, że oni tego nie mówią. Więc
Dzięki. Trudne pytania macie, kurde. Już.